Żebym to ja musiała na taki temat nagrywać filmik, to łomatko. Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku, trzecim w sumie. Tym razem się postarałam i nie ma aż tak dużej różnicy czasu między poprzednim a tym odcinkiem.
Co się działo?
Urosło piwo i można zobaczyć na Instagramie, jak bardzo. Poprawiłam niemiecki. Brawo sumie. Zagłosowałam pierwszy raz w wyborach. Mam założony dolny aparat na zęby. Spełniło się jedno z moich największych marzeń. Ale ciii. Byłam na Orange Video Fest i było naprawdę mega i nie mogę się doczekać kolejnego takiego eventu. W ogóle jeśli macie ze mną jakieś zdjęcia z O W F-u i nie wstawiliście ich na Instagrama czy na Facebooka, to wstawcie i oznaczcie mnie, bo ja z chęcią zobaczę i dam serduszko na Instagramie, więc, yy, więc polecam. Powiem Wam, że przez te dwa tygodnie tak dużo się zmieniło w moim życiu, tak dużo mnie zaskoczyło, że aż to jest aż dziwne i, i nie ogarniam tego i mam nadzieję, że dalsze części mojego życia, dalsze etapy będą równie ekscytujące i zaskakujące jak te ostatnie dwa tygodnie. Przechodząc do tematu dzisiejszego odcinka. Po ostatnim odcinku w sumie dostałam tak dużo wiadomości, tak wiele e-maili na temat jednej sprawy. Jednej konkretnej sprawy. I z racji, że jestem waszą dobrą koleżanką, dla większości pewnie starszą koleżanką, dlatego dzisiaj poruszymy tematy serduszkowe. Ogólnie dla mnie nie jest to zbyt odpowiedni czas na nagrywanie filmiku na ten temat, jednak z góry tutaj mówię wszystkim, że nie ma tutaj żadnego podtekstu oraz yy, po prostu chcieliście ten temat, więc taki oto jest. Dlatego proszę się tutaj nie doszukiwać żadnych jakichś takich dziwnych układów, też również moi znajomi, żeby się nie, nie szukali, po prostu taki wybraliście temat, taki chcieliście, więc jest. Sześć lat temu, kiedy zaczynałam zdobywać doświadczenie właśnie w związkach, z chęcią obejrzałabym taki filmik, by wiedzieć, jakich potencjalnych błędów nie popełniać, czego być świadomym. Więc dzisiaj powiem Wam to, co ja już wiem, bo może komuś się to przyda i, i pomoże cokolwiek. Oczywiście jest to moje zdanie i to, co Wam przekażę, będzie z mojego doświadczenia i z doświadczenia e, moich znajomych e, z historii, które mi opowiadali i czego doświadczyłam, obserwując związki innych. Więc jeśli ktoś ma jakieś zastrzeżenia, chce coś dopowiedzieć, coś yy, chce mi poprawić, czy coś w tym stylu, to proszę pisać w komentarzach, yy, pomimo że ja strasznie nie lubię dyskutować, yy, nie lubię nakłonić do dyskusji, to z chęcią podyskutuję na ten temat. Tak więc zaczynamy sumiaste sentencje Ady. Ogólnie moje włosy dzisiaj żyją własnym życiem, nie mogę ich ułożyć, więc jeśli na każdym ujęciu będą inaczej, to się nie zdziwcie, bo, bo po prostu co chwilę je poprawiam.
Tak. Kiedy poszłam do gimnazjum, w moim otoczeniu pojawiło się zjawisko bycia w związku. I jak większość dziewczynek chciałam mieć chłopaka. I teraz zasada numer jeden. Nie można szukać na siłę. Ja wiem, że to jest takie nowe, że chcemy wkroczyć w ten świat dorosłych, że chcemy mieć tego pierwszego chłopaka, ale uwierzcie mi, naprawdę nie ma co się z tym śpieszyć, to przyjdzie z czasem w odpowiednim momencie po prostu. To, że wasze koleżanki mają chłopaków, a wy nie macie, nie znaczy, że jesteście gorsze. Zasada numer dwa. Nie trzeba być z każdym, kto nam się podoba. To jest ważne, ponieważ pomyślcie sobie, moje drogie panie, ile razy szłyście ulicą, korytarzem szkolnym i doświadczyłyście takiej sytuacji, widząc jakiegoś chłopaka. Brałabym. Ale to, że ktoś nam się podoba, nie znaczy, że od razu musi być to nasz chłopak, dziewczyna. Zasada numer trzy. Zauroczenie i zakochanie to nie jest to samo. Gdy byłam mniejsza, sama tego nie rozumiałam. A teraz poprawiam to ludzi. Zauroczenie znaczy, że jesteśmy kimś po prostu zauroczeni. Dopiero, najprawdopodobniej dopiero tą osobę poznajemy. Jest dla nas fajna, ciekawi nas, chcielibyśmy mieć z nią coś więcej wspólnego, być w związku. Zakochanie to już jest coś większego i oj, trudno się z tego wyleczyć. Zakochanie to kochanie, to miłość. Pytanie zasadnicze, jak odróżnić zauroczenie od kochania? Kiedy byłam w swoim pierwszym związku, myślałam, że to już jest związek na całe życie, to jest prawdziwa miłość i będziemy ze sobą na zawsze. Ale tak nie jest. Rzadko, naprawdę rzadko się zdarza, żeby wasz pierwszy związek był tym na całe życie. A jeśli tak wam się trafiło właśnie, to wam gratuluję. Ja znam kilka takich par, którym się udało za pierwszym razem i są ze sobą już od naprawdę bardzo, bardzo dawna i dobrze im się układa, więc jeśli wam się taki związek trafi, to wam serdecznie gratuluję, bo to o wiele, wiele, wiele... Jezu, kot mnie wystraszył. Gratuluję wam, jeśli tak wam się zdarzy właśnie, bo to naprawdę bardzo wiele ułatwia, wiele problemów, rozterek i innych rzeczy. Kot zmyje tyłek. Do czego zmierzam? Jeśli po zerwaniu z chłopakiem zapomnisz o nim po kilku miesiącach, znaczy, że było to po prostu zauroczenie. Ale jeśli za suma nie możesz kogoś zapomnieć, nawet po roku, dwóch, i nie możesz sobie ułożyć życia z kimkolwiek innym, ponieważ nadal o nim myślisz, to ci współczuję, ale to jest miłość. Skoro jesteśmy już przy zerwaniach, to powiedzmy sobie coś o złamanym sercu. Kiedy miałam trzynaście lat, usłyszałam, nie pamiętam naprawdę od kogo i, i dlaczego tak mocno mi zostało w pamięci, że na złamane serce najlepsza jest nowa miłość. I tu jest ten haczyk, na który się złapałam. Słowa kluczowe. Nowa miłość. Miłość, nie zauroczenie. I tu się jest teraz w dół.
W sumie, ponieważ jak się zakochasz, zakochasz raz, to musisz się zakochać kolejny raz, żeby zapomnieć o tamtej osobie. A to potrafi zająć naprawdę bardzo dużo czasu. Więc dopiero po kilku latach tak naprawdę zrozumiałam, o co chodzi z tym lekarstwem na złamane serce. Jak się zakochasz kolejny raz, to automatycznie zapominasz o poprzedniej osobie, którą się kochało. I nieważne, ile miałeś zauroczeń, to i tak nic nie daje. Skoro można się zakochać, to można też od pierwszego wejrzenia. I tu jest to, o czym mówiłam wcześniej. Zakochanie a zauroczenie. Większość z nas mówi, że zakochałem się od pierwszego wejrzenia. Nie można się zakochać od pierwszego wejrzenia w osobie, którą dopiero się zobaczyło, bo to już jest miłość, więc raczej powinno się mówić, że się zauroczyło od pierwszego wejrzenia. Jestem naprawdę ciekawa, czy Wy kiedyś zauroczyliście się od pierwszego wejrzenia, bo ja tak i muszę Wam powiedzieć, że to jest niesamowicie przyjemne uczucie i wyglądało to mniej więcej tak.
Nie no, nie mogę, jaki ryj.
A dosyć, że osoba Wam się bardzo podoba z wyglądu i jak się okaże, że ma jeszcze genialny charakter, to po prostu mniam. Ale nie zawsze musi być tak kolorowo, nie zawsze musi być fajnie, a zwłaszcza wtedy, jeśli Twój partner, partnerka daje Ci ultimatum. I teraz uwaga, jedna z najważniejszych zasad. Jeśli osoba, z którą jesteś, każe Ci wybierać, to uciekaj jak najdalej. Nieważne, czy każe Ci wybierać między sobą a przyjaciółmi, nim, nią a pasją, rodziną, albo mówi, że masz z nim zostać, albo zrobi sobie krzywdę. Złota zasada jest taka. Jeśli ktoś Cię naprawdę kocha, to nie każe Ci wybierać. Jeśli zostawiasz na przykład swoją przyjaciółkę dla chłopaka, to dam sobie rękę uciąć, że tak czy siak za jakiś czas ten związek się rozpadnie, albo ten chłopak postawi Cię przed kolejnym wyborem, a potem Ty jesteś nieszczęśliwa, bo kogoś straciłaś, lub też prosisz o wybaczenie tą przykładową przyjaciółkę, a może być już za późno. Dlatego moja rada jest następująca. Jeśli pewna osoba daje Ci ultimatum, to nie wybieraj właśnie tej osoby. Dlaczego? Dlatego, ponieważ jeśli nie wybierzesz właśnie tej osoby, a ona Cię naprawdę kocha, to wróci i zaakceptuje Twój wybór. Ja popełniłam parę razy taki błąd i żałowałam, ale przynajmniej dzięki temu się wiele nauczyłam. Taki jest mój sposób właśnie na taką sytuację. Polecam ją każdemu, kto ma taki problem i to zawsze działa. Ale może być też taka sytuacja, że wybrałeś tą drugą rzecz niż osobę, z którą jesteś A ta osoba nie wróci. To znaczy tak naprawdę to, że ta osoba cię nie kochała. A na pewno znajdzie się ktoś, kto zaakceptuje to, co właśnie wybrałeś. I będziesz w szczęśliwym związku. Możecie teraz pisać, że o Ada, ale związek polega na poświęceniach. Polegają, ale to nie znaczy, że musimy rezygnować z rzeczy, które są dla nas tak samo ważne, jak właśnie ta osoba, z którą jesteśmy. Chyba powiedziałam już wszystko, co mi przychodzi do głowy, ale jeśli chcecie kolejną część takich właśnie porad, to piszcie, ja wtedy coś wymyślę i jakoś sobie z tym poradzimy. My kobiety marzymy o księciu na białym koniu, ale niestety w tych czasach możemy jedynie spotkać zioma w białych, ale Air Force'ach. W tym tygodniu załatwiłam sobie większą muszlę i mam nadzieję, że nie będzie już problemu z połączeniem się z Posejdonem.
Witaj, sumie.
Witaj, Posejdonie! Tak a propos tych Air Force'ów, to powiedz mi, jakie nosisz buty?
Różnie to bywa. Wiesz, mam czasem nogi, czasem syreni ogon. Dobra, koniec mokrych sucharów. A ty powiedz, wolałabyś mieć nogi czy syreni ogon?
Hmm, sądzę, że wybrałabym nogi, ponieważ raczej już wszyscy wiemy na YouTubie, jak zostać prawdziwą syrenką. Um, ale powiedz mi, czy jakbym wybrała ogon, to miałabym do zestawu skrzela?
A co to ma być? Jak zestaw w McDonaldzie? Może jeszcze frytki do tego?
Tak więc teraz przyszedł czas na Zenusia! Losowanko, losowanko jak zwykle. I jest to, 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 to suma fakt. Może być to, że mam od dwóch miesięcy nietolerancję laktozy. Nie wiem naprawdę, jak to się stało, że po prostu pewnego dnia zaczęło mi szkodzić wszystko, co w najmniejszym stopniu miało zawartość mleka. Ale od tygodnia jestem na mleku bez laktozy i jest na razie wszystko ok. Zawsze zastanawiałam się, jak to jest czegoś nie tolerować. Mogłam nie tolerować homoseksualistów, innych religii, ale padło na mleko. Bywa. Kolejna piłeczka, kolejna piłeczka, kolejna piłeczka, coś się trafi. Ej, no weź, coś niech wyjdzie. Okej. I jest to sumiaste przeżycie. Sumiastym przeżyciem będzie moja wyprawa na Orange Video Fest. Nawet nie wiem, jak opisać to, jak bardzo mi się tam podobało, jak bardzo chciałam tam zostać. Moich widzów, czyli Was, było naprawdę bardzo, bardzo dużo i w pewnym momencie w ogóle przytrzymaliście mnie przy ścianie, czy słupie, już nie wiem, co to było. Przez półtorej godziny i podpisywałam, robiłam sobie z Wami zdjęcia. I strasznie mnie wymęczyliście. Bardzo mnie cieszyło to, że bardzo duża część z Was była przy scenie, kiedy miałam panel i mnie wspieraliście na duchu, więc to było naprawdę super. Teraz będę jeździć już na wszystkie tego typu eventy, postaram się jeździć na wszystkie, więc do zobaczenia na kolejnym. I ostatnią piłeczką, którą wylosuję, Jest znowu ja cię sumie, na samym końcu jest ja cię sumie, nie wiem czemu. Nie wiem, czy pamiętacie, ale miesiąc temu, kiedy wstawiałam pierwsze w sumie, było ono na temat YouTube'owych związków. I ja się zastanawiam, czy przypadkiem nie mój film wpłynął na to, że teraz tych związków pojawiło się strasznie, strasznie dużo i przybyło ich tak dużo, ja naprawdę tego nie rozumiem. To taka po prostu dygresja z mojej strony. Może wy też zauważyliście, że przez ostatni miesiąc tak dużo przybyło YouTube'owych związków. Ale oczywiście wszystkim gratuluję i cieszę się, że, że jest ich y, aż tyle nowych, więc super tak naprawdę. Zbliżamy się powolutku do końca, ale poczekajcie jeszcze. Wymyśliłam coś tak głupiego, że aż genialnego. Od teraz nie dajemy już dzióbków do zdjęć, tylko robimy rybią mordkę. Tak więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach i pa pa! Wiesz, że mam rybkę na głowie? Mam rybkę na głowie, patrz. Mietek, Mietek, rybka, patrz w górę, Mietek, Mietek, patrz w górę.